Witajcie kochani na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam bugi w S S O, które mnie na maksa irytują i zalegają już tak naprawdę w Star Stable bardzo długo. Ale oczywiście jeszcze zanim przejdę do samego odcinka, to chciałabym bardzo podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, którymi są Latająca Kotka, Oreo L P S V i Black Rose Stables. A jeśli to wy następnym razem chcielibyście znaleźć się na mojej liście, to zasubskrybujcie mój kanał koniecznie z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z każdym moim nadchodzącym filmem. Kliknijcie również kciuka w górę, jeśli ten film jest dla Was interesujący i zapraszam Was na moje social media, do których link oczywiście znajdziecie w opisie. Szczególnie zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam pojawiły się ostatnio naprawdę bardzo ciekawe fotki. No i teraz już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Pierwszym bugiem, który mnie niezmiernie denerwuje, jest to bug na robienie zdjęć. Jeśli lubicie robić zdjęcia w S S O, to być może sami spotkaliście się z tym bugiem, który w S S O jest już od naprawdę bardzo długiego czasu. Mianowicie, chcecie zrobić sobie zdjęcie waszej postaci, macie już wybrane ciekawe miejsce, gdzie tło zdjęcia wygląda bajecznie. Wystarczy tylko wybrać ciekawą pozę dla naszej postaci, aby wykonać zdjęcie i dzieje się to. To jest naprawdę irytujące, szczególnie dla osób, dla których fotografia w tej grze jest bardzo ważna, bo lubią na przykład wykonywać ciekawe zdjęcia z pasji, albo dla osób, które nagrywają na YouTubie i potrzebują ciekawej pozy na miniaturkę. Ja zaliczam się akurat do obu tych grup i lubię wykonywać zdjęcia dla fanu i na swój kanał, a ten bug zdecydowanie mi tego nie ułatwia. Oczywiście, że możemy sobie wykonać screena i złapać tą pozę, jaką chcemy, ale to nie powinno tak działać. Po to jest ta funkcja robienia zdjęć w grze, żeby z niej korzystać. I poza tym, gdy robimy zdjęcie aparatem Star Stable, nie traci ono tak bardzo na jakości, jak w przypadku na przykład screena. I wtedy oczywiście, gdy robimy zdjęcie aparatem z gry, to mamy od razu więcej możliwości ulepszenia od razu tego zdjęcia. Drugi bug, który jest bardzo wkurzający, to bug na szybkość konia. W S S O pojawiają się bugi, które są bardzo korzystne dla graczy i te, które lubią uprzykrzać nam tą spokojną, pikselową gierkę. I ten bug, jak się domyślacie, nie działa wcale na korzyść graczy, lecz jest tym, który równie mocno irytuje, jak ten z pierwszego przykładu, nawet nie wiem, czy nie bardziej. Nie wiem, czy ten bug również wam się ujawnił, ale mi i mojej przyjaciółce już kilka razy. Ten bug spowalnia szybkość konia i kiedyś miałam taką sytuację w grze, którą najbardziej zapamiętałam z tym bugiem. Spieszyłam się na mistrzostwa i miałam dokładnie jakieś trzy minuty na pojawienie się na miejscu. Odległość była dosyć daleka, więc chciałam sobie podjechać podwózką, ale żeby nią pojechać, musiałam się najpierw do niej dostać. I ja biegnę sobie szybkim galopem, A mój koń nagle zwalnia do tempa ślimaka, dosłownie. I uwierzcie mi, że nie mogłam sobie nim przyspieszyć w żaden sposób i mocno się tym faktem zestresowałam, ale ogarnęłam, jak z tego wybrnąć. A mianowicie, kiedy ten bug się pojawia na waszej maksymalnej prędkości i koń zwalnia, dobrym tipem jest zejście z konia i wejście na niego ponownie. Wtedy wszystko działa jak powinno, ale co nie zmienia faktu, że jest to mega denerwująca sytuacja. Ja co prawda nie miałam takiej sytuacji w jakiejś bardzo nieodpowiedniej sytuacji, masło maślane, ale wyobraźmy sobie taki scenariusz, aby na przykład, nie wiem, komuś się to stało na mistrzostwach. Przecież jest to automatyczna przegrana nie z naszej winy. To jest zupełnie beznadziejne i mam nadzieję, że S S O to naprawi. Trzeci bug, który w S S O już od równie długiego czasu, jak pozostałe wcześniej przeze mnie wymienione bugi, jest to bug z tak zwaną łopatą. Widziałam również, że wiele graczy w grze, zarówno jak i na grupach poświęconych Star Stable, się skarży na ten bug i wcale im się nie dziwię, ponieważ on również mocno mnie denerwuje. Ten bug pojawia się wtedy, kiedy zaczynamy sprzątać jakąkolwiek stajnię i w normalnym przebiegu zdarzeń ta łopata powinna być tylko widoczna, jak jest animacja tej naszej postaci z wynoszeniem gnoju, natomiast ona dalej nam się pojawia nawet po odhaczeniu już naszego zrobionego zadania. I co prawda ta łopata nie jest widoczna dla innych graczy, ale co z tego, przecież ja ją widzę. I żeby dopiero pozbyć się tego buga, musimy się wylogować i zalogować z powrotem i wtedy ona zniknie, ale to jest po prostu <laughs> jakiś dramat. Mogłabym te bugi wymieniać i wymieniać i wymieniać i wymieniać, więc dajcie mi znać w komentarzu, czy chcielibyście, abym zrobiła z tego drugą część, bo naprawdę w S S O w ostatnim czasie uzbierało się tego całkiem sporo. W Star Stable chodzą spekulacje graczy, że osoby zajmujące się tą grą, rozbudową jej i naprawianiem tych błędów mocno się w ostatnim czasie rozleniwiają i zamiast naprawiać błędy, których, jak wspomniałam przed chwilką, jest całkiem sporo, to wolą do gry dodawać coraz to nowsze konie. Otóż, moi kochani, jest to poniekąd ze sobą powiązane, ponieważ zespół Star Stable dba o rozwój gry i jakkolwiek z ich strony to nie wygląda, to wierzcie mi, że gdyby w grze zostały stare konie, to gra bugowałaby się jeszcze bardziej. Dlatego poniekąd najpierw zabierają się za to, a później będą naprawiać te wszystkie pozostałe bugi. Naprawianie błędów gry nie jest wcale takim prostym zadaniem i nie zajmuje dnia czy dwóch. Jest to naprawdę proces, nad którym trzeba pracować i wierzę, że w niedługim czasie się tego doczekamy, więc jeśli te bugi was zdenerwują tak samo jak mnie, to nie martwcie się, trzeba nam po prostu troszeczkę do tego cierpliwości i wszystko zostanie niedługo naprawione. Ja tymczasem dziękuję wam serdecznie za oglądanie i już się z wami żegnam. Do zobaczenia.